Dzień dobry. Dzisiaj chciałem na moim kanale przedstawić model wykonany w skali 1:72. Jest to model samolotu MiG 17 firmy Plastyk. No, model ponoć tych niesklejalnych, trudny do wykonania, elementów niepasujące do siebie, ale myślę, że dla jakiegoś tam w miarę doświadczonego modelarza myślę, że efekt będzie zadowalający. No cóż, cena jest dosyć korzystna, nie wiem, ile teraz akurat kosztuje, ale mniej niż chyba około 15 zł, mniej niż 20. Także z modelu można zrobić coś naprawdę, a wydaje mi się, że w miarę zbliżonego do oryginału. Także tak to oto ten model się prezentuje. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Zapraszam do komentowania, subskrypcji ewentualnie lub dania łapkę w górę lub w dół, jeżeli komuś się nie podoba. Także dziękuję bardzo za obejrzenie jeszcze raz i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, cześć.